Siemano, z tej strony r three cord, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zaprezentuję wam, jak mieć więcej F P S-ów w Minecrafcie. Jak uzyskać po prostu taki efekt. Macie tyle F P S-ów i bum, nagle macie tyle F P S-ów. Jeżeli chcecie mieć taki efekt, albo po prostu powiedzmy zbliżonym, powiedzmy macie małą ilość F P S-ów, dwadzieścia, żebyście mieli około sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, zależnie od waszej konfiguracji komputera. Bardzo duży wzrost po prostu możecie mieć, y, tych F P S-ów, nawet dwukrotny, a na pewno więcej niż wam daje Optifine. I oczywiście wielkie dzięki dla najlepszego head admina serwerów Minecraft, Wixona Dixona, za pokazanie mi tej modyfikacji. Ale zanim przejdziemy do filmu, to chciałbym was zaprosić na mój serwer Minecraft r trzy craft kropka p l, link i I P macie w opisie, a my już przechodzimy do filmu. No i dobra, żeby osiągnąć taki efekt, potrzebujemy modyfikacji o nazwie Sodium, ale żeby ją zainstalować, najpierw musimy zainstalować, y, Fabric, Fabric, taka jakby coś jak Forge, ale Fabric, także link będzie do strony tej w opisie, fabric m c kropka net, link będzie w opisie i po prostu to install Fabric, you need to Fabric Loader, bierzemy tutaj, here, klikamy i jeżeli chcecie, to możecie zainstalować tutaj przez jar, ja pobierę obie wersje, e, tutaj mam folder przygotowany, ale oczywiście to jest dla jakichś tam powiedzmy Linuxów, do Maców i tym podobnych, ale jeżeli macie Windowsa, to używajcie po prostu Windows Exe, po-, e, ponieważ będzie wam to łatwiej odpalić, jeżeli nie będziecie mieli poprawnie powiedzmy skonfigurowanej Javy do otwierania plików. Większość ap-, modyfikacji potrzebuje takiego czegoś jak Fabric A P I, ale do Sodium nie potrzebujemy. Jeżeli macie w planach instalować inne modyfikacje na Fabric, nie tylko, y, Sodium, to musicie zainstalować jeszcze to, czyli Fabric A P I, ale my tego nie potrzebujemy, więc nie będziemy tego pobierać. Mamy to, co potrzebujemy, przechodzę do mojego folderu przygotowanego i tak, y, ja pokażę, jak zainstalować na oczywiście aplikacji kropka exe, ale pokażę też tutaj osobom, które mają jar, Linux i tym podobny. Także jeżeli powiedzmy chcecie zainstalować, zainstalować przez Windowsa, to przejdźcie do momentu w filmie pokazanym na ekranie, a ja też wam pokazuję. Po prostu jeżeli macie tutaj taką ikonkę kawy, klikacie dwa razy na to i po prostu instalujecie tego, e, fa-, Fabric Moda, można to tak nazwa-, można to tak nazwać. Jeżeli nie macie, to tutaj otwórz za pomocą i Java. Jeżeli tu nie macie, to wybierzcie inną aplikację, tutaj szukacie. Jeżeli tutaj nie macie, wyszukaj inną aplikację na tym komputerze, wchodzicie tam, gdzie macie zainsta-, zainstalowaną Javę, czyli prawdopodobnie pliki programów Files, e, osiemdziesiąt sześć, Common Files, Oracle, Java, Java Path i klikacie Java W i otwórz i wam się to odpala. Ale my oczywiście używamy w tym momencie Fabric Installer kropka exe, ponieważ mamy Windowsa. Jeżeli macie po prostu inny system, to używajcie, e, tego z kropka jar, kropka jar, ale my użyjemy kropka exe, bo po, po prostu mamy Windowsa. Klikamy dwa razy na tę aplikację, na, w tym momencie się takie okienko otwiera, jest klient i serwer. My instalujemy klient, y, wybieramy wersję Minecrafta, na którą to chcemy. Macie tutaj jakby taką rozpiętość, tutaj ten Sodium Może tylko działać na Minecraft jeden kropka szesnaście, jest to nowa modyfikacja, także tylko na jeden szesnaście, jeden kropka szesnaście kropka jeden. Tutaj nie zmieniacie lokalizacji Minecrafta, chyba że macie gdzie indziej zainstalowane, ale jeżeli gdzieś indziej go zainstalowaliście, to po prostu musicie wiedzieć, gdzie go zainstalowaliście. Wchodzicie w jakby folder kropka Minecraft. Ja tego nie zmieniam, klikamy Create Profile, żeby nam stworzyło od razu profil, klikamy Install i jest. Fabric Load od razu, Fabric Loader zero dziewięć build, coś tam, coś tam, pozostał pomyślnie zainstalowany. Duża ilość modów wymaga Fabric A P I, ale Sodium nie wymaga. Jeżeli chcecie, tak powtarzam, jeżeli chcecie inne modyfikacje, to zainstalujcie to Fabric A P I po prostu, czyli po prostu weźcie to, pobierzcie Fabric A P I i wrzućcie do folderu mods. Pokażę wam, jak to zrobić, po prostu wrzucacie do folderu mods, klikamy OK i w tym momencie mamy już zainstalowane. Musimy uruchomić teraz naszego Minecrafta na naszym profilu. Bierzemy, stworzył nam się tu Fabric Loader, taki profil i mamy Ready to Play Minecraft Fabric Loader, klikamy Play i w tym momencie ten Minecraft nam się odpali. Oczywiście może on troszeczkę, powiedzmy, dłużej się odpalać, jeżeli odpalacie go pierwszy raz, ale też nie powinno to jakoś bardzo, bardzo, bardzo dużo trwać. Także mi za chwilę ten Minecraft powinien się odpalić. Jak widzicie, już wyskoczyło okienko, już powinien się ładować. Ma z-, zwykły ekran ładowania, nie ma innego jak w przypadku Forge'a. Fabric ma zwykły ekran ładowania. Także będziecie tylko mieli napisane tutaj, jeżeli poprawnie zainstalowaliście, to macie napisane tutaj Fabric zmodyfikowane, super. I teraz możemy wyłączyć naszego Minecrafta. Przechodzimy teraz na stronę Sodium, czyli, y, na curseforge kropka com. Linki I P macie w opisie. Na tej stronie byliśmy, gdy instalowaliśmy modyfikację z Forge'a. Tutaj macie przykładowe boosty, na przykład z trzydziestu siedmiu F P S-ów do sześćdziesięciu dziewięciu, z dwudziestu siedmiu do stu pięćdziesięciu dwóch, z dziesięciu do stu dwóch. Naprawdę bardzo, bardzo duże przyrosty F P S-ów. Także bierzemy sobie, klikamy tutaj ten, e, przycisk. Przenosi nas na nową stronę, no, nową stronę. Musimy poczekać trzy, pięć sekund łącznie, mi już zostało jedna sekunda. Downloading now, wyskakuje nam, gdzie mamy go zapisać. Zapisujemy, gdzie chcemy, ja zapisuję w tym folderze i mam teraz w tym folderze Sodium zainstalowanego, e, pobranego naszą modyfikację. Teraz musimy, tak, wpisz tu wyszukiwane słowa. Wyszukujemy procent app data procent. Jeżeli macie Windows siedem, to to po prostu tu, tu rozszerzcie ten start i tam wyszukajcie. Wchodzimy w, e, w kropka Minecraft. Jeżeli macie gdzie indziej zainstalowanego Minecrafta, to na pewno wiecie, gdzie go zainstalowaliście i po prostu wejdźcie w wasz folder kropka Minecraft i wchodzimy mods. Powinien właśnie taki folder utworzyć. My odysy. Jeżeli się wam nie utworzył, a macie poprawnie zainstalowanego Fabric Loader, jak to się nie mylę, jak to się nazywa. Jeżeli nie macie folderu mods, to po prostu utwórzcie go. Jeżeli macie po, oczywiście poprawnie zainstalowany, jeżeli nie, to spróbujcie go jeszcze raz zainstalować. Wchodzimy w folder mods. Ja tutaj widzicie mam modyfikację z Forge'a, ale to niczemu nie przeszkadza. Bierzemy Fabric, e, o, nie to, bierzemy Sodium Fabric M C i wrzucamy tutaj.
I nam to nic nie przeszkadza, modyfikacje z Forge'a mogą być w tym folderze, jeżeli chcecie, to usuńcie, ale mogą. Jedyne, co się stanie, to jak będziecie odpalać Minecraft Forge, jakby z waszymi modyfikacjami Forge'em, to będzie wam wyskakiwał taki błąd, ale nie musi, jeżeli nie macie zainstalowanego Forge'a, to wam takie coś nie będzie wyskakiwało, a jeżeli chcecie mieć pewność, że wszystko nic się nie będzie psuło, to po prostu stwórzcie, jakby usuńcie tę modyfikację, albo sobie przerzucajcie, ale mówię, będzie wam tylko takie powiadomienie wyskakiwało na Forge'u, a na Sodium wam nic nie, a na, a na Fabriku nic wam nie będzie wyskakiwało. Także zamykamy ten folder, odpalamy znowu nasze launcher Minecrafta, cyk, klikamy play. Po wybraniu naszego profilu, który jest Fabric Loader, jest ok, wszystko tutaj jest napisane, cała, cała wersja Fabric Loadera, klikamy play i w tym momencie ten Sodium powinien nam się załadować. Także mówię, nie ma tutaj nic złego, że te modyfikacje z Forge'a są w tym folderze. Jedyny problem jest, yy, nawet nie problem, że wyskakuje tylko powiadomienie, a bardziej błąd do yy, Forge'a, że jest jakaś aplikacja, która jest do po prostu, która jest obsługiwana tylko przez Fabric Loadera. Jest takie powiadomienie, że ten mod jest tylko, e, działa tylko na Fabric Loaderze. I w tym momencie mamy Minecraft jeden szesnaście jeden, e, Fabric zmodyfikowane. I skąd mamy wiedzieć, że nasze Sodium się zainstalowało, skoro tu nie ma takiej zakładki mody, mods? Wchodzimy w opcje, wchodzimy w ustawienia graficzne. Jak widzicie, menu całkowicie inaczej wygląda. Macie Quality, macie Advanced, macie generalne, możecie tutaj liczbę chunków zmieniać, nawet do dwóch możecie zmienić. Ja tutaj ustawię jedenaście na defaultową. E, różne tu macie ustawienia jasności, kla-, e, chmury, e, F P S, e, limity F P S-ów, V-synki. Tutaj możecie włączać, wyłączać, zmniejszać ustawienia po prostu. E, widzicie, macie zaznaczone, czy Performance Impact Medium, czyli średni, e, Low, czyli mały i tutaj mieliście Impact High, czyli duży i możecie to zmień-, zmniejszać, zwiększać według własnych ustawień, a nawet sama instalacja tego Sodium zwiększy wam F P S-y. Żeby to pokazać, stworzę wa-, nowy świat, przetrwanie, stwórz nowy świat, niech nowy świat mi się stworzy. Ok, świat mi się stworzył, wyłączymy F trzy, niech mi się te F P S-y ogarną, za chwilę powinny. Pamiętajcie też, że ja w sumie nagrywam jeszcze, także tych F P S-ów jeszcze więcej bym miał, gdybym nie nagrywał, ale niech mi się po prostu to wszystko załaduje. Jesteśmy w środku lasu, trzysta, trzysta osiemnaście, niech wszystko załaduje i powinno być około pięciuset u mnie F P S-ów. A teraz widzicie, mam tutaj czterysta trzydzieści, czterysta siedem F P S-ów, pięćset teraz wybiło, pięćset F P S-ów, pół tysiąca F P S-ów. A tutaj macie porównanie na koniec filmu, jaka jest różnica pomiędzy, pomiędzy wszystkim, pomiędzy Minecraftem Vanilla, Minecraftem z Optifine'em, a Minecraftem z Sodium. I to było na tyle. Dzięki za uwagę, na razie!